Kiedy dziewięć. Sezon Królowych Życia? Fani show nieprzerwanie doszukują się odpowiedzi na najbardziej trapiące ich pytanie. Wśród internautów pojawiły się nawet obawy związane z tym, że stacja T T V nie zdecyduje się na kolejny sezon. Zaciekawienie z każdym dniem rośnie coraz bardziej, ale odpowiedź, przynajmniej dotychczas, nie była znana. W końcu najbarwniejsza postać całego programu postanowiła wyjawić prawdę, jakiej widzowie zupełnie się nie spodziewali. Kiedy dziewięć. Sezon Królowych Życia? Dagmara Kaźmierska nie pozostawiła złudzeń. Nie da się ukryć, że Królowe Życia skradły serca widzów T T V, którzy nieustannie domagają się kolejnych sezonów. Sympatycy szybko wytypowali swoich ulubieńców, dlatego teraz nie wyobrażają sobie nie podziwiać ich na szklanym ekranie. Fanom programu bardzo podoba się obserwowanie życia bohaterów. Pełnego blichtru, przepychu, a często nawet beztroski. Nic więc dziwnego, że jeszcze przed końcem osiem sezonu widzowie dopytywali, czy i kiedy stacja wyemituje kolejny. Gdy nadszedł czas ostatniego odcinka wieńczącego osiem sezon, sieć została zasypana pytaniami o dziewięć odsłony. Przez pewien czas produkcja i bohaterowie milczeli, aż w końcu na zabranie głosu zdecydowała się Dagmara Kaźmierska, niewątpliwa ulubienica wszystkich widzów. Publikując na swoim Instagramie fragment odcinka, z radością obwieściła obserwatorom, że dziewięć sezon dojdzie do skutku, a na antenie pojawi się już we wrześniu. Kulawa, czy nie kulawa, hajs się musi zgadzać. Jesteśmy z wami już od września z nowym sezonem. Udanej niedzieli kochani, napisała kilka dni temu na swoim instagramowym profilu Dagmara Kaźmierska. Internauci nie byli w stanie ukryć swojego zaskoczenia po takiej informacji. Sympatycy Dagmary ochoczo wyrażali swoją radość pod postem, deklarując przy tym, że już nie mogą doczekać się nowego sezonu. Źródło: Instagram. Następny artykuł.